Witam, ja jestem Beton, a to jest poradnik, jak pobrać spolszczenie do House of Ashes. Oczywiście taki zapowiedziowy też filmik z serii Zagrajmy w House of Ashes, także e, przejdźmy do poradnika. Wystarczy, że klikniemy tutaj pobierz, strona będzie dodana w opisie filmiku. E, tak, gdzie się nam pobrał nam pliczek, odpalamy go. Mimo ochrony ten komputer, wydawca, uruchomimy to. Tak. Czy wirusy zostały znalezione? Zostały znalezione, ale to jest wirus taki, jak zawsze przy... No nie ma to wirusu, po prostu kod taki wyskakuje, jak ten, skanuje się wirus totalem, na przykład możecie sami to sprawdzić. Także warto pobierać, już grałem dwa, dwie serie na tych spolszczeniach, Man of Medan i Little Hope, oczywiście też do was zapraszam. Także do następnego.